Cześć, witam Was wszystkim ponownie. Dzisiaj będzie fajny odcinek, ponieważ udało mi się kupić maluszka. Udało mi się kupić stosunkowo tanio, bo jest nie na chodzie. Poprzedni właściciel nie mógł sobie dać rady z tym maluszkiem, nie mógł go odpalić. Były jakieś tam części wymieniane różne, co zaraz Wam pokażę. No i zaraz będę próbował zdiagnozować, co tak naprawdę w nim jest nie tak. Ogólnie coś tam jest z rozrusznikiem, ale gdy rozrusznik działał, to też ten samochodzik nie mógł zapalić. Nawet gdzieś chyba na popych go próbowali i też nie mogli go zapalić. Jakieś kable były wymieniane, czujnik wału, gaźnik. No i dalej coś jest nie tak. Także zaraz ściągnę tą maseczkę tu, żeby było lepszy dostęp i krok po kroku zobaczymy, co tam jest. Ale zobaczymy najpierw na rozrząd, czy nie jest czasem urwany, bo coś mam jakieś takie podejrzenia. Ogólnie maluszek wygląda dosyć dobrze, jak na swój wiek 1999. Jest to elegancik. Z biegiem czasu jakoś tam odrestaurowywał. Wygląda dosyć dobrze. Zobaczcie sobie tutaj. No ale dzisiaj skupimy się na tym, jak go odpalić. Widać, że tu sobie próbował wymieniać właściciel poprzedni gaźniczek, czujnik wału, bo to jest elektronik, kable. Kable też ktoś próbował wymieniać. W międzyczasie tu podłączyłem bateryjkę, żeby się podładowała. Nie wiadomo, czy ona będzie dobra. Ten właściciel poprzedni twierdzi, że jest chyba już dead, ale zobaczymy. Dobrze jest poładować ją trochę, zobaczymy, może akurat się wzbudzi. No a co teraz zrobimy, to ściągam klapę tylną, żeby był lepszy dostęp i sprawdzę najpierw sobie, ściągnę pokrywę zaworów i zobaczę, czy zawory sobie pracują, bo coś mi się wydaje, że coś może być z tym rozrządem. Ok, więc najpierw ściągniemy tylną klapę. Jest już tutaj śrubka odkręcona, bo pewnie ktoś już często ją ściągał do naprawy, więc wystarczy ją tylko odczepić tutaj taki ogranicznik i na bok ją przesunąć. Już mamy dostęp do silniczka. Dobra, teraz odkładam tą klapę. Co teraz zrobimy? To wezmę klucze, ściągnę pokrywę zaworów i zobaczymy, co się tam z tym dzieje. Ogólnie o co chodzi? Podejrzewam, że coś tutaj jest nie tak z tym rozrządem, bo coś tam, jak ruszam tutaj, coś W tym silniku stuka, coś klepie. Dziwnie. Także ściągam pokrywę zaworu, zobaczymy, co tam się dzieje. Także też zalecam taką diagnostykę. Jak wszystko tam ktoś wymieniał, iskra na przykład jest. Nie wiem, czy iskra jest, ale przypuszczam, że iskrę miał. Coś tam chłopak mówił, że mu coś tam bije w gaźnik, jak go odpalali na popych. Także może być coś właśnie z rozrządem. No jak rozrząd będzie przestawiony, no to znaczy, że mogły zawory też dostać i nie będzie to takie łatwe. Ta naprawa. Znaczy łatwa będzie, tylko zajmie trochę więcej czasu. Ok. Nie odkręciłem sobie tego, ale chcę zobaczyć po prostu, czy zawory się ruszają. Zawory się ruszają, ale coś tam puka. O, coś tam strzela. No, ciekawa sprawa. A, jest bardzo, bardzo duży luz na rozrządzie. Masakryczny. I przypuszczam, że ten rozrząd po prostu przeskoczył. I to jest właśnie problem. To jest zbyt duży luz. Zbyt duży luz, dlatego nie chcę palić. Łapie zły sygnał zapłonu, albo po prostu już jest całkiem przestawione. Mogą być już zawory skrzywione. Zobaczymy tutaj. Przekręcę jeszcze. W ogóle luzu nie ma. A jest teraz coś. O, teraz powinien być tu luz. Jest, dobra. No, ale coś tam jest. Coś tam słychać. Coś tam słychać. Posłuchajcie. Coś tam klepie. Dziwne, dziwne, naprawdę. No nic, trzeba będzie to rozebrać. Więc co, bierzemy się za rozkręcanie rozrządu. Zobaczymy, co tam w nim nie działa. Jak chcę, przypomnę, że maluszka kupiłem nie na chodzie. Jest jakiś problem, moim zdaniem, z rozrządem.
Coś tam przeskakuje. Prawdopodobnie zęby są na rozrządzie na którymś kole spiłowane. Więc zaraz rozkręcę to wszystko i zobaczymy, w czym tkwi problem. W międzyczasie kupiłem rozrząd, żeby nie tracić czasu. Więc nie będziemy tracić czasu, tylko to rozkręcamy. Dobra, najpierw filtr środkowy. Zobaczymy, co tam w nim piszczy. No widać, że ktoś tu już coś rozkręca, bo jest, jak to się mówi, ta śruba mocująca jest już niestety skancerowana. Ktoś nie miał klucza, tylko po prostu walił po tym, jak to się mówi, po tej śrubie. Ktoś walił po tej śrubie młotkiem i przecinakiem. Także nie jest to fajne, jak ktoś tak robi. No ale zobaczymy. Odkręcimy najpierw to. Jeżeli tą śrubę odkręcić, użyję ergana impaktowego. Bo nie ma jak zablokować tego silnika, by trzeba było tam się czołgać i koło zamachowe zablokować. Więc odkręcę to tym. Nie będę się z tym bawił. Ok. Ściągamy filtr środkowy, później się go wyczyści. No i co? Jeszcze odkręcę te dwie główne śruby podtrzymujące ganek, żeby to później poszło szybko. Okay. No i resztę śrub już jadę wkrętareczką. Ładnie. Tak właśnie. Zobaczycie. I ciekawy jestem, co tam pod spodem się stało. Tu mamy czujnik wału. Na bok go damy tutaj.
Okej. Wszystkie te śrubki gdzieś do jakiegoś pojemnika trzeba dać. No i bardzo jestem ciekawy, kto tam coś namodził. Albo po prostu był dawno rozrząd nierozbierany, niewyciągany, niezmieniany. No ciekawy jestem, co tam się stało. Zaraz będziemy wiedzieć. Dobra, można troszkę puknąć. Rozrząd chodzi. Chyba wszystkie śrubki są odkręcone, więc delikatnie próbujemy. No i zobaczcie, co jest. Tak jak myślałem, zobaczcie sobie tutaj. Obrobione są tryby na rozrządzie. Ktoś po prostu założył jakiś tani rozrząd i zobaczcie, co się stało. Opiłowało normalnie tutaj zęby dookoła. Zobaczcie, jak to wygląda. Masakra. Więc zobaczcie sobie tutaj dokładnie jeszcze, jak to wygląda. Dlaczego silnik nie chciał palić? I facet wymieniał wszystko. Zobaczcie, co się dzieje tutaj. Obrobiło sobie tutaj, obrobiło sobie zęby i wał się normalnie tutaj kręcił, a zawory nie. Zawory stoją tutaj widać na znaku są. A to się kręci jak chce. Nie wiem, co to za rozrząd teraz rozrządy robią. Niemożliwe, żeby coś takiego się stało. Przecież to jest masakra. Jakie dziadostwo teraz robią. Co ja zrobiłem? To kupiłem sobie nowy rozrząd, ale kupiłem nowy rozrząd. Zobaczcie sobie od Cinquecento 700 lub od Bisa. Coś takiego to wygląda. Jeszcze rometowski. Można coś takiego kupić sobie w jakichś platformach na internecie spokojnie. Kosztuje to jakieś od 180 do 200 zł. Ten rozrząd jest mocniejszy. Popatrzcie, jakie on ma wysokie tutaj zęby na tym małym kółku. W ogóle jaki jest dosyć, jaki jest gruby ten łańcuch tutaj. Kupiłem ten rozrząd taniej. Pojechałem, akurat przejeżdżałem, znalazłem ten rozrząd na Facebooku, na Marketplace. No i Gość sprzedał mi ten rozrząd za 50 zł i jeszcze mi dorzucił do tego bisowską tarczę lub odcinku to 700, bo to to samo, którą też sobie będę chciał założyć do tego maluszka. Będzie bardziej delikatne ruszanie, bo ma po prostu ten jakby damper, te sprężynki. Także fajny deal za 50, w sumie dałem mu 70 zł z tą tarczą. Także jestem do przodu gdzieś ze dwie stówy, jak nie więcej. Jeszcze mi dał tam jakieś parę pierdołów do Seicento, ale niech sobie siedzi, może się kiedyś tam przyda. No nic, no to bierzemy się do roboty i trzeba wymienić ten rozrząd. Mam tylko nadzieję, że zawory nie są pokrzywione, ale to się okaże, jak założę rozrząd i będziemy próbować to odpalić. Dobra, więc rozkręcamy rozrządzik. Nie ma tutaj blachy zabezpieczającej, ale co zrobię później, to założę te śruby na kleju do śrub. Niech sobie będzie bezpieczny. Ściągamy to. Ładnie. No i zobaczcie, co tu się stało. Jak mogło się tak koło rozwalić, nie? Jakiś taki widać rzemieślniczy ten rozrząd. Jakiś najtańszy grat. Nie wiem, co to za, ale widać, że jakaś szybka obróbka. Nie kupujcie tanich rozrządów do maluszków. Kupcie sobie jakiś lepszy rozrząd. Nawet ten rometowski, bisowski sobie można założyć i będzie pewne. Więc zakładam ten rozrządzik. Ustawiam sobie tutaj, żeby były, żeby się pokrywały te znaki tutaj. Jeszcze troszkę do przodu. Musi być tak. A musi być naprzeciwko siebie. Ok. Ogólnie to ma być ustawione tak. W ogóle ten rozrząd był przestawiony, że ten klin ma być na dole, nie na górze. Więc jest całkiem do drugą stronę przestawiony. I to będzie cud. Cud, jeżeli ten silnik nie będzie miał skrzywionych zaworów. Zobaczymy. Nie jestem pewny, czy ten silnik jest bezkolizyjny, ale wątpię. Więc to ma iść w ten sposób. O, klin na dole. I teraz te Tutaj się muszą pokrywać. No i popatrzcie się, jaka jest różnica tanich rozrządów a dobrych rozrządów. Jest taka różnica, że jak kupisz tani rozrząd, to on jest strasznie ciasny. A tutaj jest delikatnie luzu. Jest tak, jak powinno być. Delikatnie ma być luzu, a nie ma być tak strasznie naciągnięty, jak tu nieraz ludzie mówią, że jest, muszą naciągać jakoś mocno czy coś. Taki rozrząd się zaraz wybije, wytłucze i nic z tego nie będzie. Powinno być troszeczkę luzu. Delikatnie. Także co, skręcam ten rozrząd i zobaczymy później, pokręcę tym silnikiem. Tak po prostu zobaczę, czy są luzy na zaworach, czy kompresja jakaś jest. No i będę wtedy pewny, że ten silnik odpali. Dobra. Więc dokręcamy sobie na odpowiednie siły. Użyłem kleju, żeby to się nie odkręciło, bo nie ma tu tych blaszek zabezpieczających. Ogólnie to pokręciłem już silnikiem i chyba jest jednak na którymś cylindrze klepnięty zawór, bo słyszę, jak do gaźnika wypluwa z powrotem ciśnienie, kompresję. Ale nic, poskładam to i zobaczymy, jak to zapali. Prawdopodobnie trzeba będzie ściągać głowicę w przyszłości i wymieniać zawory, docierać. Ok. Dobra. No to co? Składamy go. Ładnie. Trzeba nakierować pompę, żeby sobie weszła. Jeszcze nie weszła. Troszkę tak. O, siadło sobie. Dobra. Na razie nie wymieniam tutaj tego uszczelniacza, bo go nie mam. I tak pewnie trzeba będzie ten silnik jakiś robić generalny remont, ale na razie chcę go po prostu tak skręcić, żeby działał. Ogólnie to na pewno trzeba będzie robić głowicę, wymienić zawory, bo jednak sobie chyba klepło, bo to nie jest bezkolizyjny układ. Więc na razie poskręcam. Spróbuję go odpalić, zobaczymy, jak on będzie pracował. Na pewno będzie pracował tylko na jeden cylinder, więc nie spodziewam się jakichś cudów. No, ale zobaczymy. Na razie go skręcam. Jak go poskręcam, to spróbujemy go odpalić.
Ok. Zakładamy śrubeczki. Trzeba je natrafić. To są śrubeczki, one mają podwójne podkładeczki. To jest chyba taki system, żeby się po prostu nie odkręcało. To są dwie podkładeczki. Bardziej to jest takie bardziej jakby blokujące moim zdaniem. Także chyba to jest po to. Przykręcamy ten filterek. Także ten silniczek jeszcze tu troszkę na torki damy. O, żeby było tak samo przykręcone ładnie, żeby nam się nie odkręciło. Ładnie. No i co? Zostało nam założyć pasek. Pasek był troszkę za luźny, więc wyciągnę jedną podkładkę ze środka. Jak macie za luźny pasek, to po prostu jedną podkładeczkę trzeba wyciągnąć. Jedną, dwie, dwóch bym nie wyciągał, bo może być za twardy. Zakładamy paseczek, patrzymy, żeby on się był zgodnie z napisami sobie kręcił się. No i co? Zakładamy tą pierwszą. Teraz zakładamy wkładeczki regulacyjne. Jak będzie coś nie tak, to można sobie to regulować. Dobrze mieć jakąś wkrętareczkę, bo to wtedy szybciej idzie takie zakręcanie. Jakby było ewentualnie coś znowu za słabo przykręcone, to można sobie jeszcze raz szybko odkręcić taką wkrętareczką. Nie tak jak dawniej się człowiek bawił kluczykami i taki naciąganie takiego paska trwało kurde godzinami. Nie? Także kręcimy sobie i dociskamy. O. Jeszcze kręcimy. O, pasek powinien być tak naciągnięty, żeby można było jakiś centymetr się powinien uginać i żeby można było za to koło pokręcić silnikiem. No, myślę, że jest ok.
Ugięcie spoko. Pasek też by pasowało kiedyś wymienić, ale na razie wystarczy. No i co, ogólnie udało mi się tego grata sklecić. Zeszło trochę, bo to wszystko tam było zardzewiałe. Trzeba było poskręcać jakoś, posklecać. Ale okazało się, że silniczek, że jednak zawory nie są pokrzywione, bo silniczek działa. Więc Wam teraz zademonstruję. Zapalę. Już go troszkę poregulowałem, bo powietrze było powkręcane. I teraz zobaczcie, jak pracuje. Pali sobie ładnie na tyk. Zobaczcie. Bardzo ładnie pracuje cicho. Jedynie co, to przy dodaniu gazu troszkę w tłumniku coś tam się tłucze, ale ogólnie silniczek chodzi bardzo ładnie. Także nic się nie stało z zaworami. Także co, zakładam tylną klapę. No i jadę na próbę. <laughs>